Mam dla Państwa bardzo ważną informację. 6 sierpnia, w dzień zaprzysiężenia prezydenta elekta Karola Nawrockiego, organizujemy Marsz Zaprzysiężenia. Wydarzenia pod Sejmem, które zaczynamy o godzinie 9 w Warszawie, ulica Wiejska, przeniosą się potem marszem pod Pałac Prezydencki. Ruch Obrony Granic organizuje te wydarzenia, Stowarzyszenie Roty Niepodległości oraz Kluby Gazety Polskiej wspólnie, razem organizujemy to istotne, ważne, ale i chyba historyczne wydarzenie. Wszystkich tych, którzy uważają, że ten moment jest istotny i właśnie ważny dla naszej ojczyzny, zapraszamy, bądźcie z nami. Godzina 9, ulica Wiejska w Warszawie przed polskim parlamentem. Natomiast no, dla tych, którzy mają więcej